Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam. Moim gościem jest Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest pan prezydentem 140-tysięcznego miasta już prawie 7 miesięcy.
Tak, czas szybko leci.
To pana pierwsze doświadczenie na tym stanowisku. Spodziewał się pan, że taka to będzie właśnie praca?
Tak, spodziewałem się takiej intensyfikacji, takich zadań, które stoją przed prezydentem miasta. Wiedziałem, z czym taka praca ma związek. Bardzo intensywny okres, bardzo wymagający. Przede wszystkim odpowiedzialność, która jest każdego dnia przy każdej decyzji. Odpowiedzialność za mieszkańców, odpowiedzialność za miasto. Bardzo wymagający okres.
Część wójtów, burmistrzów, prezydentów miast w Polsce nie należy do żadnej partii politycznych. To lepszy czy gorszy wariant sprawowania władzy? Czuje pan oddech swojej partii?
Nie, takich okoliczności nie ma. To jest samorząd. Przede wszystkim jestem członkiem Platformy Obywatelskiej i program, który Platforma Obywatelska wdraża w kraju, on w ogromnej mierze również odzwierciedlał program, który ja proponowałem mieszkańcom miasta Zielona Góra. Przede wszystkim tutaj nacisk kładliśmy na politykę senioralną, bo to w mieście chcę wprowadzić i wprowadzam, oraz przede wszystkim pozyskiwanie funduszy europejskich. I tutaj na to również musiałem przestawić bardzo mocno miasto, przede wszystkim departamenty, strategię miasta w tym krótkim okresie czasu, która odbiegała od celów, które wybrzmiały podczas kampanii. To był trudny okres, przede wszystkim z uwagi na tą wymagającą komunikację i z Urzędem Marszałkowskim, częste wizyty w Warszawie. Musimy pozyskać dofinansowanie, szczególnie KPO, szczególnie FEWLE, Feniksy, te wszystkie programy musiały być teraz dopasowane do tych inwestycji, które stanowią program, a przede wszystkim, które są odpowiedzią na potrzeby mieszkańców. I tutaj mówię o amfiteatrze, mówimy o inwestycjach w drogi, bo z tym jakby jest największy kłopot w mieście Zielona Góra. Mówimy o infrastrukturze sportowej, o budowie szkoły na Łyżycy Czarkowie, czyli te wszystkie zadania muszą mieć to finansowanie, kolej aglomeracyjna, to więc to przemodelowanie przede wszystkim struktury urzędu, strategii urzędu, gminnego programu rewitalizacji, który teraz kończymy uzgadniać. Te wszystkie czynniki trzeba było spiąć właśnie do grudnia.
Rozpoczynając prezydenturę, powiedział pan, że będzie przede wszystkim konsultował wszystkie działania, konsultował z mieszkańcami miasta, jak na przykład amfiteatr czy deptak.
Tak.
Jaki będzie deptak? Już jest decyzja?
Tak, już tylko nawiążę do tego pytania. Tak, to jest dla mnie podstawa, aby spytać mieszkańców. Mieszkańcy też chcą być identyfikowani z polityką miasta, z inwestycjami, dlatego przygotowuję modele konsultacji w ten sposób, że odpowiednie służby, eksperci, projektanci przygotowują kilka wariantów, które są optymalne, ale się różnią od siebie. Mieszkańcy mają możliwość wyboru tego, co będzie nas charakteryzowało. I miasto, i tak naprawdę ta debata, szczególnie w tej sferze internetowej, jest bardzo żywa, bardzo odpowiedzialna. Myślę tutaj o amfiteatrze. Były dwa zadaszenia tego amfiteatru, dwa świetnie przygotowane indywidualnie przez architektów, projektantów. Mieszkańcy wybrali w głosowaniu. Dzisiaj mamy już deptak, tak, już mam pierwszą informację, jeszcze zliczamy głosy przede wszystkim internetowe, gdzie to było potwierdzenie numerem telefonu, to głosowanie przebiegało w sposób bardzo, bardzo rzetelny. Tam będzie bardzo mała różnica. Deptak cieszył się olbrzymim zainteresowaniem Starówka. Przede wszystkim te dwie koncepcje konsumują to potrzebę zachowania historii, czyli tych płyt biało-czarnych. Jedna bardziej to rozwija, druga koncepcja troszeczkę mniej pokazuje te płyty, ale mieszkańcy ogromnie żyli deptakiem. Uważam, że to też pozwoli nam dopasować ten projekt do pewnych zmian, które się mieszkańcy zaproponowali. No tutaj mówiłem przede wszystkim o odprowadzeniu wód opadowych, bo to jest jakby głównym dzisiaj czynnikiem.
Czy będą zbiorniki podziemne na wody?
To jest już kwestia techniczna ZWIK-u. Mamy nowego prezesa ZWIK-u, który musi też współpracować ze służbami miejskimi, z departamentami. Priorytetem jest rozebranie tych starych, sklawiszowanych płyt, które są od lat 70. Wykorzystamy je na parkingi, na takie miejsca wypełniające miasto, ale tutaj położymy nową nawierzchnię, ale musimy po pierwsze zinwentaryzować, co jest pod spodem. Podmakanie kamienic, zawilgocenia, z tym musimy walczyć, odprowadzić wodę opadową i zbudować tak zwane ogrody deszczowe, zbiorniki, ale te kwestie już inżynierskie przedstawi pan prezes nowy w uzgodnieniu z departamentami inwestycji. To jest jakby priorytetem tego zadania.
No ale już jest decyzja, czy będzie to granitowa bardziej, czy bardziej betonowa.
Tak, jest już rozwiązanie. Ostatnie protokoły, bo to Wydział Departament Partycypacji Społecznej to prowadzi. Ode mnie urzędnicy. Zrobimy osobną konferencję. Nie chcę jeszcze zdradzać, co wygrało, bo to jest, musi być poprzedzone przede wszystkim pokazaniem tych projektów oraz pewną analizą, bo jest bardzo ciekawa, jak głosowała młode pokolenie Zielonogórzan, jak głosowali seniorzy, to więc to wszystko będziemy mieli mniej więcej tak porozbijane na takie wypełnienie tego przekazu, jeśli chodzi o wybór koncepcji. Cieszę się, że ten projekt, bo ta część Starówki, ona musi być nowoczesna, musi być dostosowana do przedsiębiorców, do turystów. Starówka musi żyć. Już dzisiaj żyje mocno z uwagi na to, że udało nam się sprowadzić lodowisko do Zielonej Góry, to więc przedsiębiorcy, usługi i sama ta radość przebywania mieszkańców na Starówce jest dopełniona tym lodowiskiem. Bardzo fajnie to wygląda.
A będzie ustawa krajobrazowa, że będą na przykład jednakowe ogródki, będzie te szyldy jednakowo. No, teraz na razie troszeczkę to jest tak chaotyczne.
Tak, chaos. Tak, dokładnie. Ostatnio nawet jeszcze rozmawiałem z prezydentem Poznania, bo odwiedził mnie pan Jaśkowiak i on miał podobne wyzwania w Poznaniu. Przede wszystkim uchwała krajobrazowa, ujednolicenie wyglądu, standaryzacji, jakości starówki. Chcę czerpać z doświadczeń kolegi
Starszego stażem. <laughs>
starszego stażem. W czasie poznaliśmy też również kampanii z panem Jaśkowiakiem. To więc tak, chcemy podjąć to działanie, przede wszystkim park kulturowy na Starówce, następnie uchwała krajobrazowa, konsultacje, podzielenie miasta na przestrzenie i przysłanianie kamienic reklamami. To trzeba uregulować, pewną kompozycję kolorystyczną na Starówce, to jest olbrzymie wyzwanie. Przede wszystkim chciałbym to też oprzeć o architekta miasta, gdzie trwa ten proces konstruowania tej jednostki, tej osoby w strukturze urzędu, współpracy również z innymi departamentami. To więc 2025 rok, mam nadzieję, że te prace wystartują.
Zielona Góra jest szóstym co do wielkości miastem pod względem powierzchni w Polsce. Czy już jest dokładny zarys tego, gdzie będą na przykład domki jednorodzinne, gdzie będą bloki, gdzie będzie taka zielona przestrzeń do rekreacji i sportów, gdzie będzie strefa dla produkcji przemysłu?
Te prace trwają do końca 2025 roku. Mam nadzieję, że nie będzie problemów, że powstanie plan ogólny dla miasta. To jest ustawowy obowiązek dla samorządów. Odpowiednie departamenci, eksperci pracują nad narysowaniem miasta, tak można powiedzieć kolorystycznie i w skrócie Zielonej Góry na przyszłe 10-20 lat. Tam będą zabezpieczone tereny. Przede wszystkim jeśli chodzi o budownictwo wielorodzinne, to musimy unormować, bo miasto musi rozwijać na zewnątrz, nie do wewnątrz. Mamy tą zabudowę tak urządzoną, że praktycznie nie ma gdzie stopy postawić w Starym Mieście. To więc szukamy terenów w dzielnicy, znaczy w sołectwach, ale też szukamy terenów pod inwestycje i tutaj też przede wszystkim rozmawiam z przedsiębiorcami, którzy są też właścicielami z własnych działek, o ich pomyśle na biznes, o rozwoju miasta. Te wszystkie czynniki musimy połączyć razem i ten plan ogólny ukształtuje, opisze te powierzchnie, gdzie będą zakłady przemysłowe, gdzie będą usługi, to więc tak, te prace trwają, zabezpieczenie ogródków działkowych, one zostaną. Jeszcze raz pragnę uspokoić mieszkańców miasta, tereny zielone, też proszę pamiętać, że W następnym roku przechodzimy bardzo intensywnie, już troszeczkę odejdę od tematu, do rewitalizacji parków, bo postawiłem w dużej mierze na kształtowanie zieleni i przestrzeni rekreacyjnych dla mieszkańców miasta, czyli Park Piastowski, Park Świętej Trójcy, Park pod Gwiazdami przy Wieży Braniborskiej oraz Park Smoczy. Powstała już piękna koncepcja, bardzo indywidualna, bardzo charakterystyczna dla tej przestrzeni zielonej, która jest tam bardzo ucierpiała poprzez zabudowę, poprzez brak zaniedbania kiedyś w mieście, to więc chcę to mieszkańcom przywrócić tą zieleń, go powiększyć ten park. To więc jest parę pomysłów na zieleń w mieście.
Jutro mamy koniec roku.
Tak.
Zapowiada się Sylwester miejski bez fajerwerków, bez petard. Były konsultacje społeczne w tej sprawie, czy po prostu jest to taki trend, taka moda wśród wielu miastach już takie rzeczy się wydarzają?
Tak. Tak, to jest przede wszystkim głos dużej grupy mieszkańców miasta. No, przede wszystkim racjonalnie podchodzimy do Sylwestra, petardy, wystrzały naprawdę bardzo negatywnie wpływają na nasze pociechy, na nasze zwierzęta. Nie tylko psy czy koty, ale również ptactwo. To przede wszystkim też poszanowanie w tym zakresie głosu mieszkańców. Chcemy zaproponować i proponujemy inne rozwiązanie, dużo kolorystyki, laserów, świateł, nowych technologii, gdzie możemy pokazać to przejście w nowy rok.
Czyli XXI wiek już, tak?
Zachęcam mieszkańców. Tak, tak, jest też fajny organizator, wszystko się będzie działo na placu teatralnym, trwają już przygotowania.
<laughs>
Sylwester miejski w nowej odsłonie. Zapraszam serdecznie mieszkańców, ja również będę na tym Sylwestrze, będę miał przyjemność złożyć życzenia mieszkańcom miasta.
A dzisiaj co by pan życzył nie tylko mieszkańcom miasta, ale mieszkańcom całego regionu?
Ja myślę, że nowy rok przede wszystkim to przede wszystkim spokoju, zdrowia, realizacji planów życiowych. To są takie kwestie najważniejsze. Spokojnego roku. Świat jest niespokojny, obserwujemy to z dużym niepokojem, to więc mam nadzieję, że to wszystko będzie zmierzało do dobrych rozwiązań. Spokojnego, dobrego roku. Myślę, że te życzenia wpisują się w ten aktualny rys dzisiaj, jeśli chodzi o to, co się dzieje na świecie.
Dziękuję bardzo. Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry, był naszym gościem.
Dziękuję i już chciałbym z tej strony złożyć mieszkańcom i życzyć mieszkańcom nowego, szczęśliwego 2025 roku. Szanowni mieszkańcy, do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.